Witamy wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku serii Co w klanie piszczy. W tym odcinku dowiecie się y, czegoś więcej na temat klanu, który miesiąc temu obchodził swoje drugie urodziny, czyli Gorillas Squad. Y, właśnie goszczę teraz na tym spiku mm, tego klanu. Cześć wam, koledzy.
Cześć, cześć.
Cześć.
Y, Gumiś, Manai, Rudy, Wicher.
Witam.
Niestety nie ma wszystkich, y, którzy powinni udzielić głosu na temat tego klanu. Kogo brakuje tutaj z ważnych osób?
Zgredka, no i Toma i Skibę.
To pozdrawiamy ich. No ale oczywiście mam nadzieję, że widzowie czegoś dowiedzą się na temat tego klanu. Czyli może na początku Gumiś, bo ty jesteś założycielem klanu. Kto, jak, jak doszło w ogóle do tego, że postanowiłeś założyć klan? Dlaczego ten klan nazywa się Gorillas Squad? Czy może miał kiedyś inną nazwę? Czyli taka geneza klanu. Jak to było, że ten klan powstał?
Geneza klanu. Hmm. Założyliśmy ten klan tak naprawdę ja, Zgredek i dwóch jeszcze innych chłopaków. Niestety tamci dwaj już nie grają. Zgredek od początku tutaj ze mną jest, to on namawiał do założenia tego klanu i był jedną z dwóch osób, które tak naprawdę przyłożyło się do tego, żeby to powstało. Wcześniej mieliśmy nazwę Polska Brygada Pancerna G. G z uwagi na to, że jeden, dwa, trzy były zajęte przez inny polski klan, także wypadło na literkę G bez żadnych tam e, łączeń z moim nickiem. O. No i chyba to tyle odnośnie powstawania klanu.
Czyli...
Tak, Zgredek e, ze mną wspólnie praktycznie założyliśmy go.
No wiem, ale później postanowiliście, że klan nazwie się Gorillas Squad. Dlaczego ten goryl?
Tak, dokładnie. E, Gorillas Squad. Mm, stwierdziliśmy, że trzeba tą nazwę zmienić przede wszystkim, bo tych P B P to było pełno na randomkach. W tej grze jest bardzo dużo klanów, polskie brygady pancerne i tak dalej, i tak dalej. No i zaczęliśmy burzę mózgów, na co to zmienić. Sam sympatyzuję z jednym z klubów Gorillas. Niestety nie jest to klub z grą związany. Z uwagi na to, że lubię ten klub, postanowiłem, że będzie tak się mój klan nazywał. No i się nazywa. W skrócie.
Mhm. Motto. Zadzieranie z nami to jak wkładanie palca gorylowi w dupę. Skrajnie niebezpieczne. <laughs> Okej, czyli może co najważniejszego jest w waszym klanie? Nad czym bazujecie? Czy jest to, nie wiem, C W, czy są to twierdze, czy jest to zabawa?
Hmm.
Czyli co najważniejszego jest w klanie Gorillas?
Znaczy C W i w tej chwili twierdzę, dopóki nie było twierdz, to było C W, prawda? Na tym się opieraliśmy, żeby grać, żeby zdobyć tą ziemię, żeby coś z tego było. No i po trochu też for fun, tak? Bo tutaj ludzie też przychodzą, żeby do, troszkę spędzić czasu z nami, tak? Wielu graczy na tym obie, opiera swoją grę w tą grę. Znaczy opiera sens gry w tą grę, o, może tak.
Mhm. Macie oficjalną stronę mm, oraz forum. To może, nie wiem, coś na temat stronki. A w ogóle kto, kto zrobił to logo? Bo to jest bardzo fajny goryl. To jest, nie wiem, ten ktoś go stworzył od podstaw, czy, czy po prostu, nie wiem, wygooglowaliście fajnego goryla? Jak właśnie ten goryl jest teraz tym logiem? Jak do, kto wpadł na ten pomysł?
Logo tworzyła dla nas koleżanka z innego klanu, graficzka. I poprosiłem ją osobiście, żeby właśnie coś fajnego stworzyła, z nawiązaniem do nazwy i do tego, że jesteśmy polskim klanem, no i coś takiego wymyśliła. Moim zdaniem fajna rzecz. Spodobało się i zostało.
Tak jest. Okej. Jak wygląda wasze codzienne życie klanowe? Czyli co tam zazwyczaj robicie od poniedziałku do piątku, co robicie w soboty, niedzielę, czyli klanowe życie na TeamSpeaku i w grze World of Tanks.
No to już chłopaki niech się wypowiedzą.
No właśnie, czas na chłopaków teraz. Manai, Wicher, Rudy.
Może Rudy zacznij.
Ja mam zacząć? No to czym się najbardziej możemy pochwalić, że nasza twierdza jest na poziomie rozbudowana bardzo dobrze. Mamy, tak że tak powiem, Ministerstwo Wojny na dziesiątym poziomie, jednostkę finansową też niedługo stanie na dziesiątym poziomie. Misja jest, misja jest na pewno co najmniej trzy razy w tygodniu uruchamiana, jeżeli twierdza jest bardzo często grana. Mm, odnośnie C W. Odnośnie C W to zależy raz na wozie, raz pod wożem, że tak powiem. Czasami nam dobrze wychodzi, czasami nie, wiadomo jak to jest. Myślę, że jesteśmy zgraną ekipą i tak, żeby tak zostało. Jak przyszedłem do tego klanu, byłem słabym graczem. W tym klanie się nauczyłem wszystkiego od podstaw.
Mhm.
No.
Jakieś mieliście, nie wiem, ciekawostki w, w czasie, kiedy istniał klan, może jakieś sukcesy, jak wam szły kampanie? Może kilka słów o, o waszych osiągnięciach.
Co do kampanii, to dużo osób od nas z klanu osiągnęło kamuflaż. Niewiele nam zabrakło do czołgów. Głównie zbrakło nam pod koniec tego turnieju frekwencji. To nas zgubiło. A tak raczej byśmy zdobyli te czołgi. Co do życia ogólnie klanowego, to można powiedzieć tak, że gra zaczyna się od osiemnastej, jakieś plutony, twierdza, C W. W wcześniejszych czasach po prostu robimy tylko jakieś tam plutony osobiste, jakieś misje. Po prostu mamy grę dla siebie, a dopiero od osiemnastej godziny zaczynamy jakąś rywalizację, jakieś zgrania, treningi.
Mhm. Y, y, bo dużo klanów właśnie wymaga y, bycia na TeamSpeaku. Y, jakie może właśnie są u was wymogi? Jeżeli klanowicz, gracz chciałby u was być, to co musi robić, żeby został w tym klanie?
Musi być aktywny, musi coś chce, chcieć. Musi, musi coś sobą reprezentować. Tutaj nie, nie chodzi tylko o statystyki.
Czy aktualnie wymagamy trzydniowego bycia na C W, ze względu na to, że chcemy zdobyć tą prowincję, tak?
Twierdzę.
I też musi się chcieć rozwijać, bo wielu mieliśmy klanowiczów, którzy przychodzili i nic nie robili, a mamy bardzo y, dużo graczy, którzy przychodzili, nic nie umieli, tutaj naprawdę się sporo nauczyli. Wielu odeszło, wielu zostało. Także tutaj mi się wydaje, że główną uwagę zwracamy na to, czy komuś się chce być, robić i e, angażować w życie klanu. Jeżeli ktoś chce to robić, no to jest z nami. Jeżeli nie, no to nie ma go.
Mhm.
A co do TeamSpeaka, no to oczywiście wymagamy tego TeamSpeaka, ale ro-, również rozumiemy ludzi, którzy pracują, y, mają małe dzieci, nie mogą po prostu uczestniczyć w chwili na przykład wejścia na wota w team, na TeamSpeaka, rozumiemy to. Ale po prostu staramy się tak samo, żeby każdy był na T S-ie.
Mhm. Y, tylko World of Tanks? Czy, y, czy może gracie też w inne gry? Y, czy też w przyszłości, nie wiem, planujecie jakąś, jakiś oddział zrobić w statkach? Czyli czy tylko Gorilla gra w czołgi, czy coś jeszcze tam pogrywacie w inne gierki?
No raczej tylko w czołgi.
Ale tutaj dużo chłopaków gra też w jakieś C S G O i tak dalej, i tak dalej. Jak wyjdą statki, to kto wie, może i statki też pogramy. Jednak teraz skupieni jesteśmy głównie na tych czołgach. To jest nasz cel i nie rozdrabniamy się na inne rzeczy, ponieważ to może zgubić. Robienie wszystkiego to nie jest dobry pomysł.
Mhm. Macie też własny kanał na YouTube. Co na tym kanale można zobaczyć? Bo tutaj widzę sporo filmików. Czyli może coś o tym kanale YouTube, jakbyście powiedzieli?
Kanał YouTube powstał, aby można było się pochwalić, jak nasi gracze, klanowicze grają. Są tam umieszczane te fajniejsze walki randomowe, jak również i C W. Prawda? Można tam naprawdę fajne waleczki obejrzeć, czy to na dziesiątych, czy niższych tierach, zarabiarkach, kompaniach i Clan Warsach.
No, nie, niejednokrotnie są organizowane też konkursy pod tym celem.
Oczywiście ci- nagrody są nie tylko jakieś tam dni premium, ale również czołgi premium ósmego poziomu.
Czyli jakie na przykład organizowaliście już konkursy y, dla klanowiczów?
Sporo tego było. Jeden z ostatnich to był chyba w Plutonie, trzeba było mieć łącznie najwięcej damage'u, tam wszystkiego yy, związanego z wygraną, tak? Czyli damage, potencjalne obrażenia, odbite i tak dalej, i tak dalej, wyspotowane, yy, sumowane to wszystko było.
Wyspotowane.
I ten Pluton, który miał najwięcej, wygrywał yy, czołg premium, prawda? Jedna osoba z Plutonu, która była tą najlepszą.
Mhm. Okej, znaczy tak naprawdę jeżeli chodzi o, y, o klan, no to nie możemy, y, wszystkiego się nie dowiecie w kilku minutach y, filmiku, y, więc y, nie wiem, jeżeli ktoś chce, chciałby was poznać, to chyba mm, musiałby z wami trochę pograć. Y, Czyli y, jak wygląda u was rekrutacja i, i czy w ogóle potrzebujecie mm, graczy?
To tutaj oddaję głos Manajowi i Wichrowi, bo oni tą stroną się zajmują bardziej.
Czyli trzeba wejść na wasze forum i tutaj składa się podania, czy...
Głównie
Tak, tak. Wicher, może ty coś powiedz na ten temat, bo ty tym się zajmujesz, także wiesz na bieżąco, jak to forum wygląda.
Znaczy tak, prowadzimy też wątek rekrutacyjny na głównym forum i stamtąd bardziej cierpiemy, czerpiemy korzyści. Z, y, ludzie się stamtąd zgłaszają, tak?
Mhm.
Mm, no ale... To nie wiem, co tam.
Aka.
powiem tak, że potrzebujemy aktywnych graczy, którzy chci- chcą coś osiągnąć i reprezentują jakiś poziom. Po prostu wiemy, że jeżeli jest frekwencja, jest gorszy gracz, potrafimy go nauczyć gry po swojemu, pod po prostu nas, naszą taktykę. Nie skreślamy żadnych graczy, jeżeli chce ten gracz się nauczyć i słucha się po prostu poleceń dowódcy.
Mhm. Nie wiem, no myślę, że y, chyba y, widzowie czegoś się o was dowiedzieli. Jak chcecie oczywiście więcej, y, to już musicie y, tutaj wpaść na TeamSpeak. Nie wiem, TeamSpeak macie otwarty, czy z hasłem?
Otwarty, otwarty.
No, tu chyba na stronie y, nawet adres TeamSpeaka jest, y, więc zaprasz, zapraszacie chętnych mm, do swojego klanu. No to chyba wszystko. Y, Nie wiem, na koniec y, jeszcze coś byście chcieli powiedzieć?
Ja bym chciał pozdrowić Zgredka, Skibę i Mozela. No i to chyba wszystko z mojej strony. I Skibę, Skibę nieobecnego dzisiaj.
Tak jest, tak jest. Wielkich nieobecnych e, klanowiczów klanu Gorillas Squad. To tyle. Dziękujemy, dziękuję za gościnę, dziękuję za uwagę. No i do zobaczenia na polach bitewnych. Na razie, trzymajcie się.
No.
Siema.
No na razie.